Dobra, piwo i tak już jest skwaśniałe, więc się nie zepsuje bardziej. Słuchajcie, <clears throat> mam tutaj w dłoni szklaneczkę bardzo ciekawego piwa, kwas beta. Pewnie część z Was miała już okazję kiedyś próbować kwasu beta, ale te moje dzisiejsze słowa kieruję przede wszystkim do tych, którzy jeszcze kwasu beta nie pili. A to dlatego, że to piwo jest w ultraniszowym stylu Lichtenhainer. Więc chwilę o kwasie beta, czyli o historii tego piwa w Pincie i trochę o stylu Lichtenhainer. Generalnie chodzi o to, żebyście byli choć trochę przygotowani na to, co spotka Was, kiedy zamówicie sobie szklaneczkę kwasu beta 2024 w pubie w ramach degustacji kolejnej pinty miesiąca. Kwas Beta 2024 to jest efekt Waszego wyboru. To Wy zdecydowaliście, że chcecie znowu spróbować Lichtenhainera. Jak to było z kwasem beta w Pincie? No, musimy cofnąć się do roku 2000, nawet nie 15, kiedy kwas beta po raz pierwszy pojawił się w Pincie miesiąca. Do roku 2014, a konkretnie była to połowa grudnia. Na mojej skrzynce pocztowej pojawił się e-mail, którego tytuł brzmiał mniej więcej ciekawe style piwa, które warto uwarzyć, czyli korzyści z leżenia w szpitalu. <laughs> Mail był od Grześka, Grześka Zwierzyny, który wypisał całą listę różnych niszowych stylów piwa, o których istnieniu w większości ja przynajmniej nie miałem pojęcia. Gdzieś u góry tej listy był Lichtenhainer. Temat sobie odczekał chwilę, ale niezbyt długo. Kiedy początkiem 2015 roku w ekipie Pinty pojawił się pierwszy pracownik, taki pierwszy człowiek, który został zatrudniony w Pincie, Paweł Masłowski, przyniósł do Pinty stosik kartek pod nazwą Program Piw Kwaśnych i Dzikich. Co się potem wydarzyło? Kwas alfa, czyli warzenie kooperacyjnego piwa z tuolem. To był kwiecień, 2015 rok i pierwsze kwaśne piwo z Pinty, którego to kwaśność wzięła się z użycia bakterii kwasu mlekowego. Krótko po tym, kiedy miał być już rozlew kwasu alfa, zaczęliśmy się zastanawiać, jak wykorzystać zdrowe bakterie kwasu mlekowego, które namnożyliśmy z bakterii kupionych gdzieś tam w Skandynawii chyba i przypomnieliśmy sobie o Lichtenhainerze. W taki właśnie sposób ten styl piwa zawędrował do Pinty. I teraz pytanie, czym jest ten Lichtenhainer? I moja odpowiedź. Jest to jedno z Lekkich, kwaśnych, pszenicznych piw, historycznych piw niemieckich, którego cechą charakterystyczną jest wędzoność. Oprócz słodu jęczmiennego, pszenicznego, do tego piwa używany jest również słód dymiony, słód wędzony. W tym przypadku, tak jak w 2015 roku, słód wędzony dymem z buku. To jest styl piwa, który w zasadzie nie istniał przez kilkadziesiąt lat, a którego historycznie ostatnie wzmianki pochodziły krótko przed II wojny światowej. Styl jest związany z miejscowością Lichtenhain i tam to piwo było warzone tak mniej więcej do II wojny światowej. W Polsce w ramach powrotów do piw historycznych Lichtenhainer pojawił się prawdopodobnie właśnie za sprawą tego, że postanowiliśmy je uwarzyć w Pincie. Piwo z dużą ilością słodu pszenicznego, z dużą ilością jęczmiennego słodu wędzonego. Aromat pewnie przypomni Wam grodziskie, ale już w smaku mamy dużą niespodziankę. Piwo jest lekkie, ono ma około 3,5% alkoholu, ale pewnie zauważycie, że jest bardzo pełne. Jest z wyraźną podbudową słodową, z bardzo wyraźną kwaśnością, ale czystą. Tak teraz naprawdę wracają wspomnienia z 2015 roku z kwasem alfa i tamtym kwasem beta. W tym piwie użyliśmy chmielu lubelskiego. Historycznie do Lichtenhainera też używało się zawsze, bo czegoż by innego, tradycyjnych europejskich odmian chmielu. Podobnie jest tutaj. Ten chmiel nadaje delikatne ziołowe nuty i dopełnia kompleksowości temu piwu. Nie no, naprawdę smakuje bardzo ciekawie i myślę, że mimo, że ono się pojawia w lutym, to można śmiało sięgnąć po to piwo nie tylko dla orzeźwienia, może nie dla rozgrzewki, ale na pewno dla spróbowania tej kompleksowości słodu, kwaśności i orzeźwienia. Naprawdę wszystko to wygląda bardzo, bardzo ciekawie. Kiedy uczyliśmy się tego stylu w 2015 roku, oczywiście największa wpadka z etykietą. Trzeba było zamawiać na nowo, bo na etykiecie zamiast Lichtenhainer było Lichtenhainer. Taki drobiażdżek. Zachęcam Was do spróbowania Lichtenhainera w wydaniu 2023. Wracają wspomnienia, ale mam też nadzieję, że dla wielu Was będzie to po prostu odkrycie czegoś zupełnie nowego. Wasze zdrowie.